9 technik antystresowych do wdrożenia tuż przed wystąpieniem. Stres, jaki jest, każdy nie tyle widzi, ile pamięta. Dziś opowiem o tym, jak niwelować go dzięki 9 technikom do wdrożenia tuż przed wystąpieniem, prezentacją, jakimkolwiek tak naprawdę trudnym spotkaniem. Nazywam się Przemysław Kutny i jestem trenerem wystąpień publicznych. Zapraszam na dobrą mowę po godzinach. Technika numer 1. Wiem, czego chcę. Przeświadczenie o tym, że wiemy, po co mówimy, jest fundamentem. Tylko dzięki własnemu przekonaniu do własnych słów zostaniemy odebrani jako wiarygodni. To naprawdę widać. Tak, wiem, to banał, ale sprawdza się. Jeśli nie jesteś wystarczająco przekonany do tego, co mówisz, to albo nie zabieraj głosu, to spory komfort, albo poszukaj solidnie motywacji. Jak jej szukać? O tym opowiemy pewnie w jednym z następnych odcinków. Technika numer 2. Zmiana pozycji ciała i miejsca. To taka neutralizacja strachu. Gdy stres już usiadł nam na ramionach, warto zmienić miejsce siedzenia lub zrobić parę kroków, by nabrać dystansu. Sprawdź, czy działa. Jeśli nie możesz się ruszyć, to spróbuj sobie wyobrazić siebie przemieszczającego się. Technika numer 3. Miłe miejsce. Komandos jednostki specjalnej, z którym kiedyś rozmawiałem, powiedział mi, że w sytuacji najwyższego stresu przypominał sobie przyjemne miejsca, w których kiedyś przebywał. Wywoływanie w pamięci miłych obrazów odciąga uwagę od napięć i przywołuje stan relaksu, który dystansuje nas względem bodźców wpływających demotywująco. Sprawdź. Technika czwarta. 3, 1, 6 razy 10. Brzmi tajemniczo, ale to po prostu metoda oddechowa. Przeponowo wdychamy powietrze nosem przez 3 sekundy. Zatrzymujemy na sekundę i wypuszczamy ustami, jakby przez rurkę przez 6 sekund. 6 sekund. Uwaga! Ćwiczenie wykonane na stojąco może wywołać omdlenie poprzez hiperwentylację mózgu. Na siedząco być może też. Ja raz zemdlałem, kiedy stałem. Według mnie najlepsze ćwiczenie ad hoc. Na dobitkę nie widać, że je wykonujemy. Na przyjaciela. Technika piąta. Mów jak do przyjaciela, ale najpierw wyobraź sobie, że jest na sali. Podobne zalecenia stosowane są w obsłudze trudnych klientów. Należy ich traktować jak znajomych, z podobną życzliwością i cierpliwością. Kiedy opowiadamy o sobie naszym bliskim, jakoś nie stresujemy się aż tak. Przypadek?
Nie sądzę. Zabawne skojarzenia. Technika szósta. Poczucie humoru może być różne. To fakt. Więc trudno założyć, że i ciebie rozbawi widok ludzi przebranych w hawajskie stroje ludowe. Niemniej jednak zawsze warto poszukać czegoś zabawnego. Dla ciebie zabawnego. I w wyobraźni to wyolbrzymić, by nabrać dystansu. Technika siódma. Ramiona. Powinny być opuszczone, jak u karateków. Napinając na chwilę mięśnie ramion, ściągając je w dół na siłę, po chwili ćwiczący osiągają efekt luźniejszych ramion. Należy poczuć ten luz w chwili zwolnienia napięcia. A teraz. Podniesione i napięte ramiona to dla nas sygnał alarmowy pod tytułem Tadam! Rozluźnij się, chłopie, dziewczyno. Na moje ramiona najlepiej działa przepłynięcie kilku basenów. Wówczas mam taki spokój w całym ciele, że nie obawiam się niczego. Niestety nie mam zazwyczaj do dyspozycji basenu przed wystąpieniem lub trudnym spotkaniem. Ale pracuję nad tym. Technika ósma. Spięte to i owo. Zepnij pośladki. Nikt nie zauważy. A. Będziesz miał stabilniejszą postawę, gdy stoisz. Napięcie zejdzie z ramion niżej, ale będzie kontrolowane. Dopóki nie zrobisz kroku, nikt nie dostrzeże, co masz spięte. Technika dziewiąta. Blachowkuj. Naucz się na pamięć pierwszych i ostatnich zdań swojego wystąpienia. Powinno zadziałać jak taki fundament pewności siebie. Powiesz to bowiem nawet wtedy, gdy wszystkie myśli ulecą z głowy. To wszystko, co proponuję na dziś. Zachęcam do eksperymentowania. Są oczywiście techniki związane z treningiem mentalnym czy improwizacją teatralną. O tym jednak powiemy sobie prawdopodobnie innym razem. Tymczasem wybierz sobie którąś z zaprezentowanych technik i przetestuj na ludziach przy najbliższej okazji. Na ludziach, czyli także na sobie. Jeśli te wskazówki uznajesz za przydatne, polub ten film, zasubskrybuj kanał. Jeśli masz ochotę poćwiczyć ze mną, zapraszam na stronę www.przemysławkutny.pl, gdzie znajdziesz więcej szczegółów i możliwości współpracy. Tymczasem do zobaczenia.